Dzień dobry, nazywam się Paweł Jastrzębski i chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć troszeczkę o łukach i łucznictwie. Może na początku powiemy troszeczkę o rodzajach łuków, jakie mamy do dyspozycji. Pierwszym jest typowy łuk klasyczny, tradycyjny, przez niektórych zwany, przeznaczony przede wszystkim dla osób, które poszukują bardziej tradycyjnej formy spędzania czasu z łukiem. Nie posiada żadnego celownika, nie posiada właściwie żadnych ułatwień, jeżeli chodzi o sposób mocowania strzały na cięciwie. Tutaj strzelamy z tego typu łuków typowo instynktownie. Charakterystyczną rzeczą dotyczącą tego łuku jest to, że z reguły składa się z jednolitej części. W całości po prostu tworzy jedną część. Drugim rodzajem łuku jest łuk sportowy. Jak widzimy, składa się już wyraźnie z poszczególnych części majdanu oraz dwóch ramion. W związku z tym, że można go złożyć, odkręcając ramiona chociażby, bardzo łatwo go transportować. Idealny jest do tego, żeby używać go podczas rodzinnego pikniku oraz grilla z kolegami. Kolejnym rodzajem łuków są łuki bloczkowe. Łuki bloczkowe na pewno charakteryzują się tym, iż, no, jak niektórzy twierdzą, posiadają trzy cięciwy. No, jest to nieprawda. Mają jedną cięciwę oraz kable. System przełożenia pomiędzy tak zwanymi bloczkami, mimośrodami przez niektórych też zwanymi, na końcach ramion, pozwala przełożyć siły, bardzo duże siły, na takie, które pozwalają łucznikowi nie tylko naciągnąć taki łuk, ale przede wszystkim utrzymać go w pełnym napięciu. Jeżeli chodzi o historię, łuki bloczkowe przede wszystkim na samym początku z genezy dedykowane były dla myśliwych. Myśliwych, którzy właśnie czasami przez długie chwile musieli utrzymać w pełni napięty łuk po to, żeby dokładnie wycelować, wyczekać, aż zwierzyna ustawi się w odpowiedniej odległości czy, czy, czy pod odpowiednim kątem, żeby móc wykonać strzał. To, czym różnią się między sobą łuki bloczkowe, to pewne niuanse. W naszym przypadku jest to chociażby system e, tak zwanych bloczków. System Dual Cam, który akurat widzimy na tym łuku, charakteryzuje się po pierwsze symetrycznymi bloczkami na obu końcach ramion, e, po drugie z racji właśnie swojej budowy większą agresywnością strzału. Najczęściej też większą prędkością wylotową strzały, co dla niektórych jest bardzo ważne.
Charakterystyczną cechą łuków bloczkowych jest to, że posiadają również najczęściej dołączony celownik. W tym wypadku jest to celownik myśliwski, złożony z kilku pinów, którymi można celować na różne odległości, oraz wyposażenie dodatkowe w postaci, tak jak w tym przypadku, chociażby stabilizatora drgań. Drugim rodzajem łuku bloczkowego jest łuk w systemie SoloCam, charakteryzujący się z jednej strony mimośrodem na końcu ramienia dolnego i kołem na końcu ramienia górnego. Charakteryzuje się on przy strzelaniu przede wszystkim większą miękkością takiego strzału, czy naciągnięcia w ogóle tego typu łuku. Łagodniejsza jest ta tak zwana ściana, czyli moment, w którym naciągamy łuk do samego jego końca. To, co warto powiedzieć na pewno o łukach bloczkowych, że są standardowo właśnie wyposażone w celownik, w podstawkę pod strzałę. Akurat mamy tutaj typowych przedstawicieli łuków przeznaczonych do strzelania terenowego albo nawet i polowania. Jeżeli chodzi o wszystkie rodzaje łuków, jakie mamy do dyspozycji, z każdego z tych rodzajów może strzelać każdy. To, co najważniejsze jest w takiej sytuacji, to powiedzieć sobie jasno, że łuk powinien być dobrany do strzelca. Jeśli kupujecie łuk u sprzedawcy, powiedzcie mu, kto będzie z niego strzelał, jakiego wzrostu jest ta osoba, jaką ma rozpiętość ramion, ile sił, jaką siłą dysponuje, jakie jest jej, jakiej jest płci. Takie szczegóły są dla sprzedawców ważne, ponieważ pomogą dobrać Wam łuk o odpowiedniej sile i odpowiedniej długości naciągu. Każdy łuk jest indywidualnie dopasowywany do strzelca. Jeśli chodzi o dobór strzał do łuków, z których strzelamy, dysponujemy strzałami po pierwsze drewnianymi. Są to najbardziej miękkie strzały, przeznaczone przede wszystkim do łuków tradycyjnych, klasycznych, e, tak jak pierwszy łuk, który mieliśmy okazję prezentować. Są to na tyle miękkie strzały, że nie powinniśmy ich stosować w innych rodzajach łuków. Możemy zrobić sobie krzywdę albo innym. Bacznie zwracajcie na to uwagę. Drugim rodzajem strzał, powiedzmy na budżet każdego praktycznie rzecz biorąc, to są strzały z włókna szklanego. Też przeznaczone przede wszystkim do strzelania z łuków klasycznych i tradycyjnych. Kolejnym rodzajem strzał są strzały aluminiowe. Strzały aluminiowe najczęściej wykorzystujemy już przy łukach bloczkowych. Możemy je również stosować przy łukach sportowych, natomiast już zdecydowanie przy większej sile naciągu. Kolejne rodzaje to chociażby strzały karbonowe z włókna węglowego, charakteryzujące się przede wszystkim lekkością, ale też podatnością na wiatr. Najczęściej stosowane przy łukach bloczkowych, ponieważ ich twardość jest indywidualnie dobierana do właśnie twardości łuku.
W ramach ciekawostki strzały sportowe, które wykorzystujemy strzelając właśnie już typowo, tarczowo, nawet na zawodach. No i jeżeli ktoś zajmuje się łucznictwem łowieckim, to również strzały zakończone chociażby właśnie tak zwanym broadheadem, czyli grotem myśliwskim. Jeżeli chodzi o sposób strzelania, możemy strzelać palcami, najczęściej wykorzystując skórkę, która chroni nasze palce przed otarciem, kiedy zwalniamy cięciwę, albo używając spustu. Jeżeli chodzi o spusty, mamy właściwie dwa podstawowe rodzaje: spust palcowy i spust nadgarstkowy. Je wykorzystujemy strzelając z łuków bloczkowych. Spust nadgarstkowy właściwie może używać każdy. Jest on o tyle ułatwieniem, że po zamocowaniu na przedramieniu właściwie zapominamy, że go mamy do momentu, póki nie będziemy naciągać cięciwy i strzelać. Spust palcowy używany już z reguły przez wyczynowych łuczników, zwalniany jest najczęściej za pomocą kciuka albo w innych systemach po prostu przekręcaniem tego spustu wokół osi. Kiedy dobieramy łuk dla siebie albo swojej pociechy, ważne jest kilka rzeczy, o których powinniśmy wiedzieć. Po pierwsze, stosujemy nie system metryczny, tylko w tym wypadku, jeżeli mówimy o sile naciągu, chociażby wagę. Jeżeli mówimy też o długości naciągu, stosujemy cale. Warto jest więc wcześniej wiedzieć, jaką długość naciągu, jaką siłę naciągu my czy nasza pociecha będziemy w stanie naciągnąć. Jeżeli chodzi o siłę naciągu, dzieci, młodzież, jest to jednak siła granicząca dziesięć piętnaście funtów do około maksymalnie trzydziestu funtów. W tym przedziale możemy poszukiwać łuku właśnie dla swoich pociech. Jeśli chodzi o kobiety, dziewczęta, też młodzież troszeczkę starszą, tu już możemy poszukiwać siły naciągu w granicach trzydzieści czterdzieści pięć funtów. Jeśli mamy do czynienia z łukiem, który poszukujemy dla siebie, w takiej sytuacji możemy już szukać w granicach czterdziestu do sześćdziesięciu, a nawet siedemdziesięciu funtów, jeżeli ktoś charakteryzuje się wyjątkowo dużą siłą. Jeżeli chodzi o długość naciągu, e, pomijając sposoby na to, jak łatwo to policzyć, e, można odnieść się chociażby do wzrostu. E, w tym wypadku znowu, jeżeli mówimy o dzieciach i młodzieży tej wczesnoszkolnej, a długość naciągu powinna zamykać się mniej więcej dwudziestu jeden do dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu maksymalnie cali. Jeżeli mówimy o starszej młodzieży, o kobietach także w tym przypadku, bo tutaj mówimy cały czas mimo wszystko o rozpiętości ramion, to najczęściej jest to przedział dwadzieścia pięć do dwudziestu ośmiu cali.
Jeżeli chodzi o mężczyzn, czyli jeżeli dobieramy łuk na przykład dla siebie, w takim przypadku najczęściej będzie to przedział między dwadzieścia siedem a trzydzieści jeden cali. Dobierając siłę naciągu mamy o wiele prostszą sprawę. Jeśli chodzi o siłę naciągu w łukach typowo klasycznych, jakie tutaj mamy, ta siła jest z góry ustalona przez producenta. Warto więc przemyśleć zakup i sprawdzić, czy na pewno my albo nasza pociecha damy sobie z nim radę. Dużo prostsza sprawa jest w łukach bloczkowych, które mają najczęściej regulowaną siłę naciągu poprzez, tak jak w tym przypadku, odkręcanie lub dokręcanie ramion. Jeśli robimy to w warunkach domowych, warto znać zasadę, iż nie powinniśmy, używając kluczy dołączonych do łuku, odkręcać więcej niż jedną czwartą obrotu śruby naraz. Oczywiście robimy to symetrycznie. Jedna czwarta tutaj, jedna czwarta tutaj. I tak cały czas, aż do momentu uzyskania optymalnej dla nas siły naciągu, którą jesteśmy w stanie my albo nasze dziecko naciągnąć. Łuki, strzały to nie wszystko. Jeżeli chcemy bezpiecznie i komfortowo uprawiać łucznictwo, musimy też zadbać o to, w co będą nasze strzały leciały. Jeżeli chodzi o strzałochwyty, począwszy od pierwszego, najprostszego, słomianego, ten dedykowany jest typowo lekkim, słabym łukom, tradycyjnym, klasycznym, sportowym. Takie łuki spokojnie można wykorzystywać z użyciem tego typu maty sprasowanej. Drugim rodzajem, alternatywą można powiedzieć, na pewno mniej przeszkadzającą w podróży, mniejszą, łatwiej, e, trans-, łatwiejszą do transportu, jest pianka. Pianka zbudowana ze specjalnych warstw, dzięki której łatwo można właściwie każdy rodzaj średniego i słabszego łuku zatrzymać. Jeżeli chodzi o mocniejsze pianki, mamy tutaj do czynienia z pianką już troszeczkę grubszą przede wszystkim, którą możemy użyć już do słabszych łuków bloczkowych. No i idąc dalej, mamy dwie maty, które używamy już do średnich i silnych łuków bloczkowych typowo. One wypełnione są specjalną watoliną albo e, innymi materiałami, które bardzo łatwo i szybko wychwytują strzały, nie pozwalają im przelecieć na drugą stronę, a tym samym są bezpieczne w użytkowaniu dla nas i dla sąsiadów. Ostatnio często można spotkać się z, ze strzałochwytami przybierającymi różne kształty, między innymi kształty zwierząt, które widujemy na zawodach z łucznictwa terenowego albo łucznictwa trzy D. W tym wypadku taki dzik o takich gabarytach jest w stanie zatrzymać z racji swojej budowy i konstrukcji strzałę z najmocniejszego łuku bloczkowego, a nawet kuszy.
Mówiąc o strzelaniu, warto też wspomnieć wcześniej o akcesoriach, które mamy do dyspozycji. Po pierwsze celownik. Celownik, który używamy przy łuku bloczkowym, ewentualnie łuku sportowym. W tym wypadku jest to celownik myśliwski. Charakteryzuje się tym, że mamy tutaj kilka pinów, z których każdy możemy ustawić na inną odległość, a tym samym strzelać chociażby w terenie z oznakowanych bądź nieoznakowanych dystansów. Drugim ważnym elementem akcesoriów to oczywiście podstawka pod strzałę, nieodzowna również do łuku bloczkowego. W przypadku łuków sportowych najczęściej są one już wyposażone wcześniej w odpowiednią podstawkę. Aby chronić siebie przed niekontrolowanym uderzeniem cięciwy, przynajmniej jeżeli chodzi o tą część przedramienia, warto wyposażyć się choćby w taki miniaturowy karwasz. W zupełności wystarczy, żeby ochronić nasze przedramię nawet przed silnym uderzeniem cięciwy. Żeby chronić nasze palce strzelając z łuku sportowego, warto mieć ze sobą taką skórkę. Skórkę, którą zakładamy wkładając palec środkowy i chroniąc nasze palce przed otarciem o cięciwę. Kolejnym elementem jest tłumik, tłumik drgań Majdanu, który dokręcamy właśnie najczęściej do łuku sportowego, klasycznego bądź bloczkowego. No i dwa ostatnie akcesoria w postaci kołczanów. No gdzieś musimy przecież trzymać strzały. Jeden z nich to kołczan, który możemy zamontować bezpośrednio do łuku i trzymać przypięty cały, przez cały czas właśnie przy łuku. I drugi, który możemy dzięki łatwemu klipsowi zamocować bezpośrednio do jakiegokolwiek paska. Tym z Was, którzy chcieliby poszerzać swoją wiedzę na temat łuków, łucznictwa jako sportu, jako sposobu na to, żeby spędzać również wolny czas, polecam gorąco dwie książki dostępne na naszym rynku. Pierwszą to Łowy łucznicze autorstwa Ziemowita Tokarskiego oraz Łuk bloczkowy, mój sport, moje hobby autorstwa Darka Gawrysia.